Banks, czekaj, Banks. Uwaga, leć.
Gdzie koza? Chodź, szukamy, chodź. Może ja wam rzucę, a wy się ścigajcie. Trzy, cztery! Do basenu. Witam, jestem S K K F i pytaliście się o Neptuna. Neptun mieszka z nami w bazie, ma się dobrze. I dzisiaj będzie najdziwniejszy odcinek, jaki nagrywam, bo nie wiem, czy wiecie, ale w bazie jest nowy członek bazy. I to jest chyba koza. Także dzisiaj zobaczymy, jaka będzie reakcja Neptuna na kozę. Jak myślicie, czy się polubią, czy niekoniecznie, możecie pisać w komentarzach. A my lecimy. Także Neptun, mi się wydaje, że on w ogóle już coś czuje, że coś się tam święci. Chodźmy do bazy i zobaczmy, co się stanie. Chodź, Neptun. Uwaga. Zobaczymy, czy tutaj nie będzie gdzieś kozy za rogiem, żeby nie uciekła. Dobra, droga wolna, idziemy. Zobaczcie, chodźcie tam, zobaczcie. Jest koza, z tatusiem siedzi.
Ciii, spokojnie, wszystko w porządku. Nic się,
Uwaga, jak widzicie, Neptun bardzo do niej chce. I uwaga, pierwsze, pierwsze spotkanie.
nic ci się nie stanie. Nic ci się nie stanie, u tatusia, nic ci się nie stanie. Ale chyba ją lubi, co?
Czekaj, ja go odepnę i zobaczymy, zobaczymy, co się stanie.
O!
Jejku, a mogę ją pogłaskać? Jak ona jest słodziutka w ogóle.
Kusko?
Uwaga, uwaga.
Banks, poczekaj, Banks. Uwaga, leć. Ale nie fajne zdjęcie, jak siedzę z buteleczką pije i koza na kolanach siedzi.
Koza gdzieś uciekła z Neptunem. Idziemy zobaczyć, gdzie są. Chodźcie.
I patrz na tą sztuczkę. I Neptun teraz nie wejdzie, ale się polubili, ona się bawi z nim.
Słuchajcie, mamy, mamy problem, bo koza wlazła sobie na drewno, bo tutaj nam wymieniają parkiet na nowy, a Neptun bardzo by chciał do niej dojść.
Cześć, Neptun.
Neptun chyba jest bardzo podekscytowany, że zobaczył drugiego zwierzaka.
Ona nie wie, co to ma trzy miesiące.
Co teraz?
Ona ma pierwszy styk, to jest pierwsze styknięcie z psem.
Dobra, słuchajcie, mamy drugie spotkanie, bo koza uciekła i patrzcie, jest około siebie. Wygląda na to, że Neptun bardzo, ale to bardzo chce ją powąchać. Chyba zaczynają się lubić. Neptun trochę dzisiaj świra dostał, bo dzisiaj jest chłodniej. Też go kąpaliśmy, więc jest strasznie szalony. Ale kuska chyba powoli się przyzwyczaja. Generalnie myślałem, że to troszeczkę łatwiej pójdzie, ale zobaczymy, może się jeszcze polubią, a póki co będziemy sobie robić grilla. Może to będą jeszcze najlepsi przyjaciele.
Ej, Jaskasz, pokazać ci sztuczkę?
No.
Najlepsza na świecie, patrz. O, o!
<laughs>
Złamany kręgosłup! Podoba mi się ta sztuczka, za każdym razem szokuję każdego.
Co za wariat.
Maluszku, chodź na grilla, wujek cię weźmie i smażymy!
Nie!
<laughs> Innym razem. Nie na odcinku.
Zobaczymy, co się dzieje z kozą. Czy ona cały czas tam siedzi? O. Ej, poszła gdzieś. Szukamy kozy. Patrzcie, na deskach jej nie ma. <laughs> Neptun już biegnie. Szukaj kozy. Tam jej nie ma, Neptun. Tam jest koza. O, chyba ją powoli wyczuwa. Dobra, ja tutaj zostanę.
Patrzcie, chyba się lubią. No, koza w swoje ulubione miejsce. Koza uciekła znowu tam na deseczki, ale mieliśmy coraz bliższe spotkanie, więc naprawdę jestem optymistycznie nastawiony, że prędzej czy później się polubią. Gdzie jest Neptun? Neptun, ty nie jesteś psem alpejskim. Uciekaj stamtąd. Dobrze. Chodź, damy ci coś z grilla. Neptun, jedzonko! Chodź! A tu co się dzieje?
Spaliłem sobie oko na grillu.
Jak se oko spaliłeś? To nie ma sensu.
No nie, tak. Bo dmuchałem i wyleciał popiół.
Mmm. Pojedliśmy sobie i zobaczymy, co u kozy. Także chodźcie ze mną. Neptun, chodź. Może już gdzieś wyszła. Mina tak, nie wiem, godzinka, półtorej. Więc może ta kózka już trochę mniej się boi. Tylko pytanie, gdzie ona jest? Ona może być wszędzie w tym ogrodzie. Gdzie jest Banks? Tam jest, patrzcie. Znowu sobie siedzi. Spróbujemy zrobić im spotkanie. Neptun, chodź, idziemy. Zobaczmy, czy da teraz podejść? Dobra, słuchajcie, mamy kontakt. Nie gryzą się, Neptun nie szczeka. Koza póki co nie ucieka. Ej, jesteśmy naprawdę blisko teraz. Patrzcie, chyba się lubią. O, a tu co? A, jego dziewczyna. Ulubiony misiek Neptuna.
Ba.
O, chyba stracił zainteresowanie Banksem. Misiek wygrywa. Kusko.
O patrz, patrz na to, nagrywaj.
O Boże, dlaczego to się dzieje?
Masz. Ja myślę, że powinieneś...
A co na to koza? Koza się patrzy zdziwiona. Próbuję podejść do kuski. Ona się chyba bardziej boi ludzi niż Neptuna. Neptun jest zajęty, jak widać. Nie przeszkadza mu to, że jest koza obok. Uwaga. Próba pierwsza.
Musisz delikatnie i schylić się bardzo.
O, będzie ciężko. Ale patrz, pieska lubi. Tylko z ludźmi ma jeszcze kłopot. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że koza wykminiła taką miejscówę, że ani pies tam nie może wejść, ani my tam nie możemy wejść, bo sobie siedzi znowu w drewnie. Witam, mamy dzień drugi, niestety wczoraj, no to pierwsze poznanie Neptuna z kozą troszeczkę było takie, wiecie, spodziewałem się czegoś innego, ale zobaczymy, może dzisiaj pójdzie lepiej. Także Neptun.
Neptun, jesteś gotowy na przygodę? Idziemy do Banksa. Chodźcie ze mną, zobaczymy, gdzie on w ogóle się chowa. Tutaj w międzyczasie nam parkiet kończyli, więc może będzie trochę miejsca więcej, gdzie ta kuska może się tu schować. Zobaczcie. Parkiet nowy się kładzie, będzie tutaj naprawdę pięknie. Tylko gdzie jest kuska? Gdzie koza? Chodź, szukamy, chodź. Koza gdzieś się ukrywa przed nami. Zobaczymy jeszcze z tyłu domu. Czy jej gdzieś tam przypadkiem nie ma? Banks, kusko, koziołku. Dobra, mi się wydaje, że ja znam jej miejscówki, więc jak jej nie ma z tyłu domu, to może być gdzieś pod drzewem. Drzew tu co prawda nie ma dużo, ale ta koza też nie jest duża, więc nie wiem, gdzie ona może być. Halo, Banks! Jest! Słuchajcie, jest tam. Nie wiem, czy ją widać, ale ona siedzi w krzakach. Neptun, chodź, drugie spotkanie z kozą, chodź. Tutaj. Dobra, kuska siedzi tam. Ja nie chcę jej płoszyć. Ona ma taką miejscówkę, że tam się wejść nie da. Czy ja mogę do ciebie podejść, kusko? Nie będziesz zła? Jak podejdę? Hej, maluszku. O! I poszli! Pff, czekajcie, biegnę do nich. Czyżby znowu ulubiona miejscówka? No niestety okazuje się, że złapanie kozy jest dużo trudniejsze niż myślałem, ale wczoraj wieczorem udało nam się uchwycić taki przepiękny moment, jak koza sobie jadła, a Neptun pił mleczko. Także oglądajcie do końca, bo myślę, że warto, no czegoś takiego nie zobaczycie nawet na Animal Planet. Łukasz, jak się czujesz z tym, że zostałeś tatą?
Nie wiedziałem, że będę miał dwie. Jedno je, drugie pije.
Co jest?
O matko boska, czemu on?
Jest dzisiaj gorąco, więc będziemy uczyć kozę pływać. Zobaczymy, czy w ogóle to się uda. Także Łukasz! Łukasz!
Co?
Gdzie masz basen? Słuchajcie, mam kozę. Ją się, ją się trzyma jak psa, to jest mega śmieszne, ona jest taka kochana.
Tak, i twój pies.
Łukasz mówił, że tutaj zaczął gdzieś kopać basen sześć na sześć metrów, więc musimy go znaleźć.
Dobra koza!
To jest ten basen, który Łukasz załatwił. No ja nie wiem, jak mam tutaj nauczyć kozę pływać w takim czymś, ale mam też wiadro, więc nalejemy wody i zobaczymy, czy w ogóle koza zmoczy swoje <laughs> piękne raciczki. Chodźcie ze mną, pokażę wam, gdzie mamy szlaufa. Ciekawe, ile takich wiaderek będziemy musieli tutaj wylać. Słuchajcie, mam plan, mam piłkę Neptuna i mam wiadro. Wylejemy wiadro przed basenem i poproszę Łukasza, żeby troszeczkę pobawił się z psem, bo on uwielbia tę piłeczkę. Neptun? A po... Chodź do mnie, chodź do tatusia. No chodź. Dobra, pies się nie słucha, ale to nie szkodzi, bo tak naprawdę Łukasz ma się słuchać. Także chodźcie, bierzemy ostatnie wiadro dzisiejszego dnia i robimy pranka normalnie takiego szalonego, że wow, będzie niesamowite.
Patrzcie, tutaj wlejemy wodę, żeby było ślisko. Słuchaj, zadanie jest takie. Jest piłka, jak widać Neptun ją uwielbia. I twoim zadaniem jest to, że musisz poczuć się troszeczkę jak w cyrku i sprawić, żeby pies biegł razem z tobą i skaczecie nad basenem.
Nie, ja mam lepszą propozycję. Ja po prostu mu rzucę i będę szybszy przed nim. Muszę złapać w buzię tą piłkę.
To może ja wam rzucę, a wy się ścigajcie. Dobra, ustaw się na linii, Neptun. Tutaj, na linii. Tu. Dobrze. Siad. Dobra, chłopaki, jesteście gotowi?
Jeszcze nie.
Uwaga, moi drodzy, zaraz będzie najlepszy wyścig na całym YouTubie. Pies versus koza. Łukasz. Trzy, cztery! Co to było? To jest basen! Skakuj do basenu. A! O! No, troszeczkę plany nam się nie udały tak jak chciałem, ale mam nadzieję, że koza jeszcze się oswoi i spędzą piękne dzieciństwo, bo ona ma trzy miesiące z Neptunem. I na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, pa!